Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Raavi i dzisiaj nagrywam odcinek z Karolkiem.
Welcome to Jurassic Park. <laughs> O nie, uderzyłem cię.
Witaj. Witajcie. A więc w dzisiejszym odcinku, bardzo prestiżowym odcinku, zrobimy Enchanting Table oraz przebudujemy portal do Netheru.
Nasz portal do Netheru już przebudowałeś.
Jak widzicie, właśnie przebudowałem portal do Netheru siłą woli. A Karolek zaczął nagrywać z Minecrafta na tym serwerze nareszcie. Może w sumie patrząc, kiedy ten film się wrzuci, to nie wiem, parę tygodni temu albo miesiąc temu, nie wiem. U nas jest dzisiaj 31 sierpnia. Dobrze, a więc Enchanting mamy w planach
Jest to ostatni dzień wakacji.
niedziela jeszcze.
No mówię, jutro ostatni dzień wakacji.
A. W sumie to nie, no bo pierwszy dzień roku szkolnego to tak naprawdę nie jest pierwszy dzień do końca.
Na którą masz rozpoczęcie roku?
Nie wiem.
Ja mam na 12.
Ale w sumie nie mówmy o takich tematach, no bo to już się stało dawno.
Poziom baterii urządzenia DualShock 4 jest niski. Kurczak!
Kurcze pieczone.
Kurczak! Kurczak wszedł do portalu, kurczak!
Faktycznie.
Dlatego tepnijmy do Netheru.
Czemu?
No bo on ma taki netherowy design. No dokąd uciekasz, nether kurczaku? Netherraku!
Wiecie.
Co się w krzakach kampisz, netherraku?
On tak nie zawsze. Ale teraz coś się dla niego stało.
Miam, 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 miam. Miam.
Tak, a wie...
Czekaj, tutaj będzie enchant. Jeden ten. Po co kopałeś taką karatkę? Ała. Enchant, jeden przerwy. No i tutaj mogłyby być książki. Ja już nic nie wiem.
Tak.
Reasumując na drodze dedukcji dochodzę...
Retrospektywnie reasumując na drodze dedukcji.
Retrospektywnie reasumując na drodze dedukcji reasumując.
Reasumując.
<laughs> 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 Nie mogę.
Wszystko dobrze?
Ty to sam wymyśliłeś, czy co?
Nie, wziąłem z TVN-u.
Co?
No tam jak chyba było Uwaga TVN, no to tam jak tam był jakieś dzieciaki, które ich piosenki no nie były tak do końca family friendly, no to tam jeden z tych dzieciaków pocisnął reportera, mówiąc retrospektywnie, reasumując na drodze dedukcji, dochodzę do konkluzji, że... I wtedy mu przerwał ten reporter.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Czy to był Narcyz?
Nie wiem. To była trójka taka.
A, no to Narcyz z siostrą i bratem.
Nie wiem. A potem jeszcze jak ten...
Ej, Narcyz, ty żryj kupę, bo dostaniesz mocno kota w dupę.
A potem jeszcze jak ten...
Kota w dupę.
No, mu przerwał reporter i się zapytał innego, no to wtedy on sobie wyjął bułkę i zaczął ją jeść i się śmiać.
No, to był brat Narcyza, no to już by... <laughs> Boże. A jeden miał białe włosy, tak?
No.
No to był Narcyz. Retrospektywnie, reasumując, na drodze dedukcji dochodzę do konkluzji. <laughs>
Ej, a my tutaj to zrobimy jakoś drewnem? Czy po prostu tako kamieniem?
No tak.
Że tako po prostu będzie?
Nie no, drewnem, żeby to ładniej było, nie?
Nie. A...
Value bullet, yeah!
Mind in the way. I don't know what the Minecraft mindset.
Idzie zbadź.
Anyway.
No właśnie, 16 września jest Minecon, nie?
No, ale już w sumie to wiadomo, co będzie.
No.
A w ogóle słyszałeś, że to, że się pojawiają ule za pomocą mączki kostnej, to był błąd? <laughs> Więc nie będziemy mieli no, pszczół. Chyba że Trudno mi to powiedzieć. Nie wysłowię tego. Cheatujemy. Żeby dodać owce. To znaczy <laughs> owce. Pszczołę.
Nie ma takiej opcji.
Tak samo myślałem. Boom, mam enchanting table. Zaraz go postawię i rozwalę go drewnianym kilofem.
Co to się stanęło?
Ej, słuchaj, ale jaki design? Dobra, słuchaj. Ty się zajmij designem tego, a ja się zajmę postawieniem tego.
To zetnij mi takie znaczy to coś.
Komando. Tak, mam, chodź. Tutaj, tutaj. Aj, postaw crafting table gdzieś tutaj. Ale dwa, żeby...
Nein.
Ale potrzebny crafting table! Jest!
No to zetnij więcej drewna.
O kurczę. No to sam się zetnij więcej drewna. Co ty robisz?
Buduję, daj mi więcej drewna.
Trzeba będzie... Ale tutaj miały być bookshelfy.
No daj mi więcej drewna i ci zaraz przedstawię moją wizję.
Ale tutaj miały być bookshelfy dookoła tego.
No właśnie będą, ze spokojem.
A, rozumiem, że pomiędzy tymi kolumnami będą bookshelfy.
Wow, załapałeś. No nie no, czemu ty wykopałeś ten sufit?
Gravel spadł, samo się zrobiło.
To zbuduj sufit z kobla.
Dobra. O kurcze! O kurcze! Można zrobić... Oh man! Ale teraz zatkało mi kakao.
Kakao?
A tu... A...
No bo książki możesz mieć, książki wystarczy, że masz na 3, nie? No to raz, dwa, trzy.
Bedo...
Raz, dwa, trzy. I masz na 30 poziom, jak masz z każdej strony po 3.
A co z tą przestrzenią? Oto.
Właśnie też się pytałem, czemu wykopałeś aż tak daleko.
Na zewnątrz masz crafting.
Myślałem, że postawisz tutaj na przykład jeden i tutaj drugi.
Ma to sens.
No, dwa oczywiście, żeby symetrycznie było. Gdyby nie było symetrycznie, no to by było źle.
Muszę stworzyć więcej drewna. Zmarnowałem całe drewno, jakie mieliśmy. W sumie mogłem nie przerabiać tego jednego bloku.
So back in the
Wystarczyło, żebym wykopał dwie deski tutaj i bym miał na crafting. Bę, bę. No.
parapapu. Pał.
Pada bapu, pał. O!
O! Spoko.
Meow, meow, bada bapu, pał.
Pał. O! Tylko gdzie pochodnie?
To ananasowy pochodzą na dom.
Dobra, stawnę tutaj pochodnie i wstawię, nie wiem, na podłodze na razie. Bo nie mam lepszego pomysłu.
A portal nie emituje światła?
Nie, to nie obchodzi.
Teraz trzeba stworzyć bookshelfy, przebudować sufit i tutaj podłogę i będzie nice.
Ta, tylko...
Somebody wants to stop me.
O, patrz, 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 patrz.
The world is
Już zrobiłem bookshelfy. Tada. Wystarczy. Ha.
Idę sprawdzić, ziom, ziom, ziom.
Ha.
O, ale dużo tych bookshelfów.
Kto?
Na razie mamy na 10. poziom enchant.
Nieprawda.
Mamy na 10. poziom enchant, bo sprawdziłem.
Nieprawda. Mamy na 35.
No, można mieć na 35.
A masz dowód?
Każdy filmik z enchantowania w Minecrafcie.
To nie jest dowód. Oni po prostu za mało bookshelfów robili. Jak się da równo 1000 bookshelfów, nie więcej, nie mniej, no to wtedy będzie. Z K O K K O.
Kakao.
Z K O K K O.
A jak piszesz kakao? Jak piszesz kakao?
Nie wiem.
Się pisze, poprawnie się pisze kakao. Przez ły.
Dobra, tam. Coconut i tyle.
Tak. La coconut nut, it's a giant nut.
It's a giant nut if you get.
If you eat too much, you'll get very fat.
Now the coconut nut is a big, big.
Ja to sobie śpiewałem, jak jadłem, znaczy, tfu, jak piłem kokosa.
To masz ciekawe picie kokosa.
Zacząłem sobie pić kokosa i od razu mi się przypomniało La coconut nut, it's a giant nut. If you eat too much, you get very.
No patrz. Już. Masz na 10. level. Zadowolony?
Teraz jest na 12.
Tylko najgorzej, że tutaj same wielkie drzewa rosną, no bo te wielkie drzewa się długo ścina.
Ja tam lubię te duże drzewa.
No tak, ale jak wszystkie w okolicy się staną duże, no to może być wtedy problem.
No co? Zakazujesz drzewom rosnąć? Sześciolatku.
No nie, nie zakazuję.
Sześciolatek się wymądrza.
To nie jestem ja.
Jak to nie? A kto idzie do szóstej klasy?
Kurczę, zrobiłem 9 tabliczek przez przypadek.
Zajebiście.
O kurczę, miskliknąłem bookshelfa.
O super, co jeszcze?
Brakuje książek.
Świetnie.
1, 8 skóry. Trzeba. 8 skóry i dużo trzciny cukrowej. Masz trzcinę cukrową?
Mam, bo chciałem farmę zbudować.
Serio?
Tak.
Ile?
No czekaj.
Ile, le.
9. Chyba, że tu mam jeszcze. Nie, to nie mam.
Myślę, że to może być trochę za mało.
Mam dwa. No to ja już zacznę robić tą farmę. Sobie tutaj na razie zasadzę. Masz jeden. A, urosło!
Nie, to ja posadziłem.
Nie, to urosło.
Nope.
No nie kłam, przecież wiem, że to urosło.
Urosło.
O, ja wiedziałem.
W ogóle, jeżeli chcecie więcej Minecrafta, to jak będzie próg jednej łapki w górę, to będzie kolejny odcinek. No. Mam nadzieję, że wbijecie, bo i tak nagram.
Ej, czy to mądre? Czy to mądre, że mam białe skarpetki ubrane, jem chipsy i wycieram nogę w tej, i że wycieram rękę w tę skarpetkę?
Co mądre. Nie, powinno się wycierać o krzesło albo o kanapę.
Nie siedzę na kanapie, siedzę na krześle.
O łóżko się powinno wycierać.
Łóżko mam za sobą za daleko, żeby wycierać.
Ty na czym siedzisz?
No na krześle mówię przecież.
No to o krzesło się wycieraj.
Ale to krzesło jest takie jakieś dziwne, to się nie da wytrzeć.
<laughs> Jak się nie da wytrzeć?
Nie ci mówię, no poważnie.
To koszulkę.
Koszulkę też mam białą.
To o zlew.
Dzisiaj miałem taki biały outfit, ubrałem białe spodnie, białe buty, białe skarpetki i jeszcze białą bluzę.
Spanko. Powiedziałem spanko.
A, spanko.
Show me back in the mine. Nie.
Żeby nas fantomy nie zaatakowały.
So the back in the mine. Got
Sowe back in the mine.
Got a pickaxe swinging from side to side, side to side. Coś tam dalej. Mućka. Ej, nic ci nie urosło. Reklamacje. Czemu mi posadziłeś sadzonkę przed drzwiami?
To nie ja.
No to kto? Herobrine? Widziałem, jak przechodziłeś przed moimi drzwiami.
A opowiadałem ci ciekawą historię.
O czym?
Grając kiedyś z Kubiksem na Minecraft Pocket Edition.
Otwieram nawias, Kubik to jego kolega. Zamykam nawias.
No. To jak graliśmy w Minecraft Pocket Edition, jeszcze kiedyś tam w zamierzchłych czasach, AK 4 lata temu, 5. 4-5 lat temu. No.
No. Co spotkaliście Herobrine'a?
To graliśmy sobie na tabletach w Minecraft. No właśnie ciekawa sprawa, bo graliśmy sobie sami, my we dwójkę na świecie naszym, znaczy na naszym.
Bo tak. O kurcze!
Budowaliśmy sobie po prostu na pustym świecie i poleciałem.
Chwila, stać! Cięcie! Już po cięcie. Kontynuuj historię. Cięciu.
Czekaj, na czym skończyłem?
Już po cięciu. No, że coś tam graliście sami, no.
A, no, graliśmy sobie sami. Potem poszliśmy sobie kawałek dalej na tym pustym świecie i nagle patrzymy, że ktoś sobie stawia TNT i je wybucha, a byliśmy sami. Ogarniasz to?
<laughs> Ja teraz nie wiem, czy sobie jaja robisz, czy co, <laughs> czy co.
Nie no, ale autentycznie byliśmy sami na serwerze. Grałem sobie po prostu na pustym świecie. Lecimy kawałek dalej od naszej wioski, którą sobie budujemy, czy tam coś, nie pamiętam już, co tam budowaliśmy dokładnie. Nazwijmy to wioską po prostu.
No.
I patrzymy autentycznie, że ktoś sobie stawia TNT i je wybucha. A brat Kuby to na pewno nie był, bo on wtedy miał rozładowanego tableta i z nami nie mógł grać.
I chciałem zauważyć, że to nie mógł być Herobrine, ponieważ Herobrine nie stawia TNT, to tak zwana jednostka 303. Ale dzięki, dałeś mi clickbait na odcinek Herobrine.
Aha.
Dzięki za clickbait, ziom.
<laughs> Spotkaliśmy Herobrine, szokujące.
Zobacz zdjęcia. Uważaj na Herobrine, bo ciebie zje.
A słyszałeś o Entity 303?
Ej, może.
Uuu.
Pa, jakie fajne przejście.
Ale nice design.
No tylko szkoda, jak pigmeny przyjdą enchantować swoje miecze.
<laughs> Ty to wymyśliłeś, ja chciałem obłok zbudować, a ty mówisz, a może za portalem.
Wtedy to będzie słabe. A ty powiedziałeś wtedy, że to był spoko pomysł.
Ale to ty to wymyśliłeś. Ja jestem za głupi, żeby wpaść na takie coś.
No bo nie było gdzie postawić tego mojego domku. Dobra, po prostu stąd tu usuńmy portal i tyle. I będzie tak enchanting. Ale teraz <laughs> nie żartuję. Po prostu usuńmy portal i tyle. Albo niech będzie stał wyłączony, no bo tak o, i tak nie będę szedł do netheru.
No co ty zrobiłeś? Wyłączony portal to portal bez sensu.
<laughs> Nieprawda. Bo patrz, bo to jest taki specjalny portal, to jest portal do enchantingu.
Może zróbmy tutaj mechanizm pod ziemią.
No, jaki? Że...
No tym, na samouczkach było taki mechanizm, że pociągałeś za dźwignię przy portalu, wysuwał się taki mechanizm i sam odpalał portal.
Słuchaj. Wejdź. Nauczę ciebie, jak się używa tego. Więc słuchaj, musisz tak stać, co nie? I zaraz się przeteleportuję do enchantingu.
O, faktycznie, jestem w enchantingu.
Dokładnie, widzisz?
To działa.
Właśnie. Z K, O, K, K, O.
Kakao.
U, trzcina ci urosła, lek, K, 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 O. Więc retrospektywnie raz do konkluzji, że tam jest 4 łącznie, plus to będzie 12. 12 to starczy. Nie, ile ja potrzebuję? Dobra, w full enchantingu nie skończymy w tym dzisiejszym odcinku, ale w dzisiejszym odcinku możemy skończyć dzisiejszy odcinek. A więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał. To na razie, pa i cześć.